dwudziestego siódmego lutego odbyła się pięćdziesiąta już sesja Rady Miejskiej w tej kadencji, na której podejmowano różne uchwały, ale dwie myślę, że najważniejsze. Pierwsza dotycząca wyrażenia zgody przez Radę Miejską na zakup właśnie aparatu rentgenowskiego dla firmy TopMed. Taka zgoda jest, a więc w najbliższym czasie taki aparat zostanie zakupiony. Będzie, myślę, że będzie dobrze służył naszym mieszkańcom, z przymusu pacjentom firmy TopMed, którzy no, mają problemy ze swoim zdrowiem. Druga uchwała, bardzo ważna, to jest wyrażenie zgody na otworzenie czy utworzenie nawet może klasy mundurowej w naszym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, właśnie korzystając z programu, czy daje to furtkę, możliwość korzystania z programu realizowanego przez Ministerstwo Obrony Narodowej, pozyskania też pewnych środków na tworzenie takiej, utworzenie takiej klasy mundurowej. Szanowni mieszkańcy, dzisiaj w sprawie możliwości przekazywania półtora procenta podatku z naszych P I T-ów, które składamy w urzędach skarbowych na terenie, prosiłbym o składanie i zachęcam do składania na terenie naszej gminy, przekazywanie tych pieniędzy i naszym instytucjom, jednostkom organizacyjnym, które funkcjonują na terenie gminy, stowarzyszeniom, ale również osobom prywatnym. Bardzo wiele osób mamy potrzebujących na terenie naszej gminy, nie trzeba daleko szukać. Myślę, że warto się zapoznać z taką informacją i niech te pieniądze nasze, które i tak są przekazywane albo niewykorzystywane, niech zostaną na terenie naszej gminy. dwudziestego ósmego lutego w Kosieczynie odbyła się konferencja Stowarzyszenia Gmin Region Kozła, na której omawiano przede wszystkim sprawy związane z dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, czyli sprawozdania z, z działalności, z wykonania różnych zadań, które były zaplanowane, jak również przyjęcie budżetu i zadań do realizacji na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jesteśmy na ulicy Dworcowej w Dąbrówce Wielkopolskiej. Tu Starostwo Powiatowe podjęło decyzję o przebudowaniu, przełożeniu chodnika wzdłuż tej ulicy. Oczywiście tradycyjnie starostwo wystąpiło do nas o dofinansowanie tego zadania, plus dodatkowo sołtys w ostateczności stwierdził, że jak jest wymieniany chodnik, a bez krawężników, to tak jakby mieć garnitur, nowy garnitur, a starą koszulę. Dlatego zdecydowałem się dołożyć do tej nowej koszuli, czyli krawężników, czyli będzie zrobiony chodnik razem z krawężnikami.